Maja, nie widzieliśmy się już jakiś czas i ja też nie byłem w domu, więc będę dzisiaj wrzucał dla ciebie aż trzy prezenty. Mam dla ciebie lizaka, mam dla ciebie naklejkę z prosiaczkiem i mam dla ciebie niebieskie spinki. I teraz wrzucam je tutaj. E, tu wrzucę naklejkę z prosiaczkiem. Tu wrzucę spinki. Będziesz mogła je założyć na włosy. A, tu już jest miejsce zajęte. A lizaka wrzucę do tej dużej, yy, dużej szufladki. Mhm. Poczekaj chwilkę, muszę otworzyć.